Każda swobodnie upuszczona rzecz spadnie na ziemię. Dlaczego? Porozmawiajmy o sile ciężkości i tym, jaki ma ona związek z masą. Zapraszam! Ziemia przyciąga każde ciało siłą zwaną siłą ciężkości. Tę siłę oznaczamy literą Q. Dlatego na przykład jabłko spada z gałęzi drzewa. A gdy już ciało spadnie i leży na ziemi, czy ono także jest przyciągane przez ziemię? Tak. Spójrz na to pudło stojące na powierzchni ziemi. Z jednej strony działa na nie siła ciężkości, ale na to pudło działa także podłoże z siłą skierowaną w górę, która równoważy siłę ciężkości. To jak obliczyć siłę ciężkości? Zapamiętaj, że Ziemia przyciąga ciało o masie jednego kilograma siłą o wartości dziewięć i osiemdziesiąt jeden setnych newtona. W przybliżeniu możemy powiedzieć, że z siłą dziesięciu newtonów i taką wartość będziemy przyjmować w zadaniach. Czyli na ciało o masie jednego kilograma działa siła ciężkości dziesięciu newtonów, a na ciało o masie pięciu kilogramów będzie działała siła ciężkości pięćdziesięciu newtonów. A na ciało o masie dziesięciu kilogramów jaka będzie działała siła ciężkości? stu newtonów. Oto wzór na siłę ciężkości, która równa się masie pomnożonej przez dziesięć newtonów przez kilogram. Możemy to zapisać także za pomocą symboli literowych. Q równa się M razy G. G oznacza właśnie wielkość dziesięciu newtonów przez kilogram. Zanim przejdziemy dalej, w tym miejscu chciałabym zwrócić Twoją uwagę na jednostkę newton na kilogram. Wiesz już, co to newton. To po prostu kilogram razy metr na sekundę do kwadratu. Wobec tego newton na kilogram mogę też zapisać w ten sposób. Kilogramy nam się skrócą, a mi została jednostka metr na sekundę do kwadratu. I jeśli zastanawiasz się, dlaczego stałą G możemy podać używając metrów na sekundę do kwadratów, czyli za pomocą jednostki, którą wyraża się przyspieszenie, to odpowiedzi udzielę Ci w kolejnym filmie. A tymczasem spójrz. Ziemia przyciąga ciało o masie jednego kilograma siłą dziesięciu newtonów. A co z innymi ciałami niebieskimi? Jak to jest na przykład na Księżycu? Czy siła ciężkości jest tam taka sama jak na Ziemi? Nie. Księżyc przyciąga ciała znacznie słabiej. Tam na ciało o masie jednego kilograma działa siła jeden i sześć dziesiątych newtona. Spróbujmy obliczyć, jaką masę ma ciało, jeśli na Księżycu działa na nie siła ciężkości stu newtonów. Wypisz mi dane. Siła ciężkości Q równa się sto newtonów. Wielkość G dla Księżyca wynosi jeden i sześć dziesiątych newtona na kilogram. A to, co chcemy obliczyć, to masa ciała M.
Q równa się M razy G, czyli M równa się Q przez G. Podstawmy dane do wzoru. sto newtonów dzielone przez jeden i sześć dziesiątych newtona na kilogram, masa tego ciała to sześćdziesiąt dwa i pół kilograma. Kolejne zadanie. Jaka siła jest potrzebna, aby podnieść na Księżycu odważnik o masie stu dwudziestu kilogramów? Znamy masę odważnika, czyli sto dwadzieścia kilogramów. Znamy też stałą wielkość G dla Księżyca, która wynosi jeden i sześć dziesiątych newtona na kilogram. Przypomnijmy sobie wzór na siłę ciężkości. Q równa się M razy G. Podstawmy dane. sto dwadzieścia kilogramów razy jeden i sześć dziesiątych newtona na kilogram to sto dziewięćdziesiąt dwa newtony. A jaki ciężar podnieślibyśmy na Ziemi, używając tej samej siły, czyli stu dziewięćdziesięciu dwóch newtonów? Znamy siłę ciężkości Q, która wynosi sto dziewięćdziesiąt dwa newtony. Znamy też stałą G, która dla Ziemi wynosi dziesięć newtonów na kilogram. Wzór na siłę ciężkości to Q równe M razy G. Przekształćmy go, aby łatwo obliczyć masę i podstawmy dane. sto dziewięćdziesiąt dwa newtony dzielone przez dziesięć newtonów na kilogram to dziewiętnaście i dwie dziesiąte kilograma, czyli w przybliżeniu dwadzieścia kilogramów. Zauważ, że używając tej samej siły na Ziemi mogę podnieść ciężar sześć razy mniejszy niż na Księżycu. Ten chłopiec na Ziemi jest w stanie podnieść ciało o masie do czterdziestu kilogramów. Oblicz, jaką masę może mieć ciało, które mógłby podnieść na Księżycu. Z poprzedniego zadania wiemy, że używając tej samej siły na Ziemi możemy podnieść ciężar sześć razy mniejszy niż na Księżycu, bo tam jest sześć razy mniejsza siła ciężkości. Chłopiec na Księżycu podniósłby ciężar sześć razy większy, czyli sześć razy czterdzieści kilogramów to dwieście czterdzieści kilogramów. I jako że to zadanie, na koniec zapiszemy odpowiedź. Na Księżycu mógłby podnieść ciało o masie dwustu czterdziestu kilogramów. A teraz puśćmy nieco wodze fantazji i zastanówmy się, jak wyglądałaby gra w hokeja na Księżycu. Czy różniłaby się od gry rozegranej na Ziemi? No oczywiście poza tym, że zawodnicy graliby w specjalnych skafandrach. W zasadzie to gra wyglądałaby podobnie. A to dlatego, że hokeista na Księżycu musiałby uderzyć krążek hokejowy z taką samą siłą jak hokeista na Ziemi, bo ta siła zależy od masy krążka, a nie siły ciężkości. A koszykówka? Czy ta gra różniłaby się znacząco od gry rozegranej na Ziemi? Tu odpowiedź jest twierdząca. Przez niższą siłę ciężkości zawodnikom skakałoby się znacznie łatwiej i podskakiwaliby znacznie wyżej niż ziemscy koszykarze. Choć pewnie rozwiązano by ten problem znacznie wyżej, umieszczając tablicę z koszem.
To jeszcze jedno pytanie. Czy szklanka wody tak samo ugasi pragnienie na Księżycu jak na Ziemi? A może na Księżycu trzeba wypić jej więcej lub mniej? Oczywiście, że wypicie szklanki wody na Księżycu to tyle samo, co wypicie szklanki wody na Ziemi. Jedyna różnica będzie taka, że trzymana w ręku szklanka z wodą będzie wydawać się lżejsza. Wracamy z Księżyca na Ziemię, by wspólnie zastanowić się, ile to jest jeden niuton. Jeśli powiem Ci, że ten piesek waży trzy kilogramy, to da Ci to jakieś wyobrażenie o jego wadze. A czy umiesz sobie wyobrazić, jak duża jest siła o wartości stu pięćdziesięciu newtonów? Z tym jest gorzej, prawda? Nic nie szkodzi. Wyobraźmy sobie ciało, na które działa siła ciężkości równa stu pięćdziesięciu newtonom. Ze wzoru na siłę ciężkości, który szybciutko przekształcimy i do którego podstawimy nasze dane, dowiemy się, że sto pięćdziesiąt newtonów to siła potrzebna do podniesienia ciała o masie piętnastu kilogramów. A piętnaście kilo to tyle, ile waży Sprinkles, najgrubszy kot w Ameryce. A czy byłbyś w stanie działać na jakieś ciało siłą dwudziestu tysięcy newtonów? Znów wykorzystajmy wzór na siłę ciężkości. Przekształćmy go i podstawmy dane. Taka siła jest potrzebna do podniesienia dwóch tysięcy kilogramów, czyli dwóch ton. To masa na przykład dwóch nosorożców. Nie wiem jak ty, ale ja nie podjęłabym się podniesienia takiego ciężaru. Na koniec zastanówmy się, co właściwie mierzy waga. W zasadzie to zależy od rodzaju wagi. Przykładowo sprężynowa waga łazienkowa ma wewnątrz sprężyny, które uginają się, gdy wchodzisz na taką wagę. Im większy nacisk, tym silniej ugina się sprężyna. Oznacza to tyle, że twoja waga łazienkowa jest siłomierzem i wcale nie mierzy masy ciała, ale właśnie to, z jaką siłą ciężkości na nią działasz. W zasadzie powinna ona podawać wyniki w newtonach, ale dla wygody użytkowników wyskalowano ją tak, by pokazywała wyniki w kilogramach. Gdyby astronauta zabrał taką wagę na Księżyc, pokazywałaby błędne wyniki. W takiej sytuacji należałoby zmienić jej skalę lub po prostu pomnożyć podaną przez nią wagę przez sześć. A to waga szalkowa. Ona z kolei porównuje siłę ciężkości działającą na ciało z siłą ciężkości działającą na odważniki. Czy tego typu waga dobrze działałaby na Księżycu? Tak, bo obie siły, i ta działająca na ważony przedmiot, i ta działająca na odważniki, są tyle samo razy mniejsze. Zapamiętaj najważniejsze. Ziemia przyciąga wszystkie ciała siłą zwaną siłą ciężkości, którą oznaczamy symbolem Q. Aby obliczyć siłę ciężkości działającą na ciało, mnożymy jego masę przez stałą wielkość G równą dziesięć newtonów na kilogram. Q równa się M razy G. Na ciało o masie jednego kilograma na Ziemi działa siła ciężkości około dziesięciu newtonów.